Białoruś od początku popiera działania Kremla. Czy istnieje zagrożenie, że włączy się do wojny? O sytuacji na pograniczu Polski, Białorusi i Ukrainy rozmawiali uczestnicy okrągłego stołu zorganizowanego przez Wydział Stosunków Międzynarodowych Uniwersytetu Lwowskiego i Studium Europy Wschodniej Uniwersytetu Warszawskiego.
Przygotujemy rekomendacje dla ludzi przyjmujących decyzje na poziomie, na wysokim poziomie politycznym, dla naszych prezydentów, premierów, dla wojskowych. Dajemy im obiektywną informację o to, na co możemy oczekiwać. Czy możemy oczekiwać wciągnięcia Białorusi w wojnę przeciwko Ukrainie? Czy wystarczy resursów i środków Rosji dla długotrwałej wojny?
Na poligonach przy granicy z Ukrainą do połowy lipca zostało przedłużone szkolenie wojsk białoruskich. Eksperci uważają, że prawdopodobny atak może nastąpić z białoruskich obwodów brzeskiego i homelskiego.
Wojska białoruskie mogą wziąć udział w inwazji na granicach między Polską a Ukrainą, żeby nie dopuścić eksportu do Ukrainy różnych dóbr, różnych broni, zwłaszcza tak, amerykańskiej, brytyjskiej i tym polskiej, tak, przez przejście graniczne w obwodzie wołyńskim, a lwowskim.
W minionym tygodniu władze Lwowa zwołały spotkanie operacyjne z udziałem wojskowego i cywilnego kierownictwa miasta. Rozmawiano o ewentualnym ataku ze strony Białorusi. Zdaniem kancelarii prezydenta Zełenskiego Rosja sama rozpowszechnia te informacje, by wywołać panikę wśród mieszkańców Ukrainy.